W czwartek w Muzeum Regionalnym w Pyzdrach otwarto wystawę fotograficzną, która podsumowała czwarty wiosenny plener, który w maju odbył się na terenie Nadwarciańskiego Parku Krajobrazowego. Pokazano 50 zdjęć 22 autorów.
W zeszłym roku mieliśmy okazję gościć już Jerzego Schneidera, który jest organizatorem tych plenerów fotograficznych organizowanych tutaj. Pewnie Jurek więcej by powiedział na temat sponsorów i organizatorów, jak i pomysłodawców tego pleneru. A my jako kolejny raz, jako pierwsi mamy okazję prezentować pod dachami Muzeum Regionalnego w Pyzdrach, a więc dawnym klasztorze pofranciszkańskim, wystawa fotograficzna.
Są to ludzie, którzy zaczynają fotografować, są ludzie, którzy już od dawna robią zdjęcia i są w tym bardzo dobrzy, <clears throat> gdzieś uznani nawet. Przede wszystkim trzeba mieć pomysł, serce do fotografii i można przyjechać na plener.
Jest coraz więcej ludzi i bardzo mocno rośnie nam poziom, nawet poziom ludzi tych, którzy przyjeżdżają pierwszy raz i pierwszy raz tak naprawdę niektórzy dotykają aparatu i robią zdjęcia.
Kolejna wystawa w Pyzderskim Muzeum odbędzie się 2 grudnia.